Witam w 74. odcinku Życia Królików. Dzisiaj sprawdzimy klatkę z Anią. Jest tutaj z nami Perełka, ale teraz nie będę jej głaskał, bo nie chcę złapać jej zapachu. Tak wygląda Perełka. A my otwieramy klatkę z Anią i postaramy się ją pogłaskać tak, żeby złapać jej zapach, a potem sprawdzimy malutkie, czy wszystkie przeżyły. Dzisiaj one mają swój 7. dzień życia. Ania mi się schowała, więc ja ją spróbuję pogłaskać i ją wyjąć z klatki. Widzimy się za sekundę. Tak, tutaj Anię wyłożyłem, już ją trochę zdążyłem pogłaskać, żeby złapać zapach na moją rękę. Tak ona tutaj wygląda, sobie siedzi na tym stoliku. Ale dzisiaj ją położę tutaj na ziemi, żeby sobie trochę pobiegała. To teraz ją chwycę tutaj dwie ręce potrzebuję. Tak, i tutaj Anię położyłem na ziemi. I tak tutaj Ania wygląda i zobaczymy, czy pójdzie sobie biegać, jak się będzie zachowywała. A tutaj mamy Perełkę, która też wszystko obserwuje, a Ania się wącha obecnie z Robertem. No i Perełka też tutaj jest. Dobra, Ania niech sobie pobiega tutaj, a my przejdźmy do gniazda z małymi króliczkami. Najpierw wezmę latarkę i sprawdzimy, jak wygląda sytuacja tutaj w środku. Tak, latarkę tutaj zamontowałem, żeby było jaśniej. I teraz spróbujemy otworzyć gniazdo. Gdzieś tutaj one powinno być, bo tutaj czuję bardziej, że jest ciepło. Zaraz zobaczymy. Tak, tutaj są malutkie. Staram się to robić delikatnie, żeby żadnemu krzywdy nie zrobić. Najpierw tak gniazdo otworzymy i Wam pokażę z bliska. Tu jedna główka, druga, trzecia, a czwarta chyba tutaj jest. Tutaj są uszka i główka, ale wyjmę wszystkie cztery, żeby sobie z bliska zobaczyć na chwilkę. Tak, to jest pierwszy. Jeden. Tak wygląda króliczek. Jeden. Tam Robert na dole szaleje, bo ja jestem teraz, mam nogi koło jego klatki i on po prostu też chce, żeby go wypuścić i pogłaskać, ale go no, musi poczekać. Dwa. Drugi króliczek.
Trzeci króliczek. 3. I czy jest tutaj czwarty? Delikatnie, delikatnie, ale głęboko, głęboko jest. Dobra, ten puch odłożę, bo to jest cenne. O, i wpadł do środka. Dobra, wyjmujemy. Tu go wkładamy, ale ten puch jest najcieplejszy właśnie w tym miejscu, gdzie te króliczki leżą. Więc tak to tutaj wygląda. Są cztery króliczki. Dzisiaj jest ich siódmy dzień życia. Tak one wyglądają. Też one na początku były takie typowo czarne, a teraz już widać, że na główkach im się te główki zaczynają tak przejaśniać. Na przykład tutaj u tego widać. Ale one mają instynkt, żeby iść w stronę gniazda, bo gniazdo jest tam. I tak jak widać, na przykład ten tutaj już próbował iść w stronę gniazda. Tak, możemy ładnie pogłaskać. One też nie piszczą, więc myślą, tu nic się nie odzywają, więc myślę, że matka je dobrze karmi, nie są głodne, a one teraz się wszystkie wtuliły. Możemy je pogłaskać, tak one wyglądają. Cztery małe króliczki. Tak. Myślę, że też tak one tutaj wyglądają na tle klatki. Tutaj jest klatka. I myślę, że już je tutaj odłożymy, żeby ich nie stresować. Więc zaczniemy na przykład od tego. Tak, tak wygląda mały króliczek. Dobra, odkładamy. Tutaj 1, 2, 3 i czwarty. Tak. Zobaczcie, jakie te gniazdo tutaj jest głębokie. Tu myślę, że no puchu jest tak dotąd, więc te gniazdo jest tyle z 10 cm, można powiedzieć, że głębiej niż puch. Tam dopiero malutkie się zaczynają jeszcze zupełnie głębiej, więc jest super zrobione na takie zimne dni, na zimne noce. Myślę, że są małe, bardzo dobrze zabezpieczone. Ja się cieszę z tego, że Ania właśnie takie duże gniazdo zrobiła, bo tak naprawdę jak tutaj już gniazdo jest tu, a tutaj z 30 cm dalej, na przykład jeszcze tutaj w tym miejscu już się zaczyna puch, więc ja na przykład jak tutaj Robert szaleje bardzo mocno, jak tutaj jest ta siatka, więc tutaj już od razu jest bariera z puchu zrobiona, a gniazdo dopiero jest po drugiej stronie, za tym puchem gdzieś tutaj w tym miejscu. Tak to tutaj wygląda. Robert szaleje, tutaj jest Haaland, a my jeszcze otworzymy Malwinę.
Tutaj jest Malwina. Anię wpuściłem do środka i Ania od razu też, jak wróciła do klatki, to pierwsze co zainteresowała się, czy ma tutaj paszę dla matek karmiących nasypaną, więc tutaj nasypię jej paszy. Powiem, że ona na nią bardzo, bardzo liczy. Tak dostała paszy. Też króliki one mają. Patrzcie, Robert, on cały czas szaleje, ale za chwilę Robert cię wypuszczę, musisz poczekać na swoją kolej. Króliki mają wodę tutaj w tym pojemniku kropelkowym, ale też nalewam im do miseczki, bo widzę, że też im ta woda smakuje z miseczki, są ładnie tą wodę wypijają. Damy dwa kawałki marchewki. Tutaj włożę marchewkę i tu mam przygotowane, tu są tak liście lipy, są gałązki od winorośli, są gałązki od świerków i też są gałązki od jabłoni. Może gdzieś tutaj znajdę. O, na przykład tutaj gałązka od jabłoni i też wezmę tutaj to wiaderko, tutaj położę i taką sporą garść chwycę i tutaj włożę tutaj. To jest takie, myślę, że na zimę takie witaminy dla królików są odpowiednie, bo tutaj mają i ma gałązki samica do pochrupania, i ma liście, więc myślę, że to jest dla niej ok. Tutaj tą klatkę zamykamy delikatnie. Tu zamykamy. Też trzeba powoli, bo to jest woda nalana. A my przejdźmy do sprawdzania małych od Malwiny. Tak tutaj wygląda Malwina. Tam są malutkie, już się jeden się przebudził. Ale my najpierw pogłaszczemy Malwinę, zaraz przejdę do sprawdzania malutkich. Tak, Malwinę pogłaskałem i wypuściłem. Tak wygląda Malwina, jeszcze trochę pogłaszczę tutaj po głowie. Tak, a my przejdźmy do malutkich króliczków. Widzę, że już jeden, patrzcie, one już same wychodzą z gniazda. Ten już tutaj idzie do nas do przodu. No. Wezmę trochę sianka. O, chyba trochę mnie przestraszył. Chwycę trochę siana z tutaj stąd, zabiorę. Tak. I tak trochę popruszę, żeby malutkie miały możliwość jedzenia sianka. A tu perełka jeszcze przyszła. A ja zamontuję latarki, tak żeby było lepiej widać. Malutkie. Jedna i druga zamontowana. I teraz się tutaj nachylimy i zobaczymy malutkie, co one robią. Jeżeli chodzi o te malutkie, to tak. One dzisiaj mają swój 19 dzień życia. I tak one wyglądają. Tutaj takie buźki mają. No, ten tutaj wącha moje palce.
Tak, możemy je ładnie pogłaskać. Malutkie. Tam jeden już taki jest chodzący. No, wyjmiemy tutaj te też. Żeby jak wszystkie sprawdzić, to wszystkie. Wyjmiemy tego i trzeciego. Ale patrzcie, on ten chyba sam już wyjdzie. Albo chwycę go i tutaj wyłożę. Tak one wyglądają. Tutaj ładnie chodzą sobie. Ten już jak się, ten się tutaj przeciągał. Tak. A ten tutaj sobie siedzi w środku. Tak wyglądają małe króliczki. Już naprawdę są sporej wielkości. Takie malutkie to można sobie na nie sobie je obserwować cały czas, bo są już takie fajne. Właśnie w takim wieku jak teraz, bo już można je dotykać. A tutaj perełka jakieś akrobacje robi. Patrzcie na to. No perełka, ona jest do góry nogami. Perełka, żebyś nie spadła, bo to jest 4 metry do ziemi byś miała. Ale my przejdźmy tutaj jeszcze raz do tych malutkich. Chwycę na przykład tutaj tego dzidziusia i go na chwilę postaram się wyłożyć z klatki. Tutaj go położyłem. I tak taki malutki króliczek wygląda. Tak wygląda króliczek. Tutaj już ma bardzo fajne te kolory, takie się robią jak u królików belgijskich, czyli taki tutaj rudy i tutaj przechodzi już w szary kolor. No fajne te króliczki są. Na takie masywne łapki mają z przodu i z tyłu. Dobra, ja go nie stresuję i go odłożę do środka. Tak. Tak sobie malutkie tutaj biegają. A ja zaraz pójdę po Malwinę. Tak, tutaj Malwinę włożyłem z powrotem do klatki. Ona się trochę rozbiegała i ciężko ją było złapać, ale my dolejemy tutaj wody do tej miseczki. Tak. I też damy jej paszę dla matek karmiących. Uwaga. Tak, tutaj nasypiemy, bo ona też bardzo tą paszę lubi. I damy jej dwie marchewki, żeby sobie mogła ładnie zjeść marchewki. I też mam tutaj tą mieszankę tych liści, więc zaraz jej trochę takiej zielonej mieszanki tutaj też dam. I myślę, że sobie chętnie taką mieszankę też Malwina zje. Tak wygląda Malwina. Ja dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału. Zapraszam na moje pozostałe filmiki. Zapraszam do komentowania, polubienia wideo. I ja tutaj będę karmił jeszcze po kolei pozostałe króliki. Wypuszczę też Roberta. Dzięki, na razie, cześć.